Witajcie kochani, dzisiaj odpalimy piecyk, tak zwana, tak zwany kozą. Chcę wam pokazać, jak to jest świetny, przydatny, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, przedmiot. Zobaczymy, czy się to uda za pierwszym razem. Zobaczymy. Taki piecyk ma świetne zastosowanie, bo tak, ten akurat jest produkcji niemieckiej, więc jakość bardzo dobra. <clears throat> Cały jest żeliwny, do tego jest ceramiczny i jest wyłożony, jest wyłożony szamotką, czyli długo trzyma temperaturę. No, ładnie się pali. Gdyby nam zabrakło na przykład prądu, to taki piecyk możemy wykorzystać do ogrzania niewielkiego pomieszczenia, bo ten piecyk nie jest duży, ale zawsze jest to jakaś alternatywa na ogrzanie małego domu. Tam pali się. A dodatkowo ten piecyk jest o tyle funkcyjny, że po otworzeniu tutaj klapki można na nim ugotować jakieś jednogarnkowe danie na przykład, nie? Także gdy nam braknie prądu, on jest zamontowany niedawno, więc to jest jeszcze tak, trzeba będzie to jakiś lepszy system opracować. Ale już działa i po prostu w razie W, w razie braku prądu można i ogrzać się, i ugotować sobie coś, tak? Drzewo zawsze gdzieś się znajdzie. To jest jedna z kilku opcji, jak przetrwać bez prądu. Dziękuję bardzo.